Jak było na warsztatach?
Oj, cudownie. Przyjechałam potańczyć, jestem i roztańczona, i rozemocjonowana, i uspokojona jednocześnie. Po prostu wszystko naraz. I nie mogę się doczekać, kiedy będą kolejne. <laughs>
Było intensywnie, było bardzo relacyjnie. Poznałam fajne koleżanki, było dużo ruchu, była modlitwa, była adoracja. No, było fantastycznie.
Kocham takie rekolekcje, polecam.
Inspirująco, radośnie, kobieco, pięknie. Zapraszam.
To był tak wartościowy czas, że polecam każdemu. Profesjonalne warsztaty, piękne układy taneczne, piękne medytacje, kazania, konferencje, świadectwo, wszystko, wszystko idealnie.
Było cudownie, można było uwolnić ciało w tańcu, przekroczyć swoje granice, poznać wspaniałe osoby, zatańczyć przy cudownej muzyce, także zapraszam i polecam.